No co ja mogę powiedzieć? No, FIFA wiecie jaka jest. Czasu trochę się znalazło, <clears throat> ale no dobra, postanowiłem, że się zabawimy i zrobimy jeden szybki meczek Ekstraklasą w Division Rivals. FUT Champions nie, bo nie będę w to grał tylko po to, żeby składem z Ekstraklasy zagrać jeszcze na drugim koncie, gdzie to jest mój jedyny skład. Tak w ogóle w ostatniej chwili kupiłem sobie trenera Probierza, bo w sumie dlaczego nie? I powiem wam to, no bardzo ciekawy skład mi się tu uszykował, trochę go pozbierałem. I jakoś to się wszystko trzyma, bo tym zagrałem już wcześniej kilka meczów, tak dla zabawy i całkiem nieźle jest. Pedro Tiby na środek pola, którym właściwie już nie gram. Nim raczej nie zagramy, chyba tak samo jak Paweł Stolarski. Tutaj na środku obrony Michał Pan, pan pamięta ktoś jak czyścił samego Cristiano Ronaldo czy innych reprezentantów, to było po prostu piękne. Idąc dalej, no mamy dwóch gości na napadzie, no. Jeden to Christian Gytkjær, inny napastnik Patryk Klimala, którego ściągnęliśmy sobie do Legii, jednakże no co się okazało, no w rzeczywistości poszedł sobie do Celticu, to asystę zaliczył, ale już nie pamiętam co dalej. Jego karta, jeżeli chodzi o karierę, jest naprawdę fajna, ale tutaj <laughs> on poza tempem nic nie ma. Ja się boję, co to będzie. Na lewej stronie tu może zagrać Lukas Haraslin, którego tam ściągnąłem w ostatniej chwili, bo mi się przypomniało. Duża wytrzymałość, dużo tempa, nawet fajny dribbling, może coś z tego będzie, może go wpuszczę za Jóźwiaka. Następnie jest on i on chyba gra najlepiej ze wszystkich. Ani tempa, ani mocnych strzałów, ani, mocn-, ani świetnego driblingu, ani niesamowitego podania. Pelle van Amersfoort. Wyjaśnijcie mi, co jest z nim nie tak. E, trzy bramki, jedna asysta. Tutaj nasz wicekapitan, jeżeli chodzi o karierę Legią, Jakub Czerwiński nie zagrał ani jednego meczu, bo są lepsi. Przede wszystkim umieją biegać. Jedyna złota karta w Ekstraklasie. Jakub Błaszczykowski. I tutaj no, najpiękniejszy, no, w sumie jedyny niepowtarzalny. Mia- miałem jego srebrną kartę przez większość czasu, ale okazało się, że w rzeczywistości przeszedł do Göztepe. Dostał informa, nawet nie wiem za co, musiałbym to sprawdzić. No tak, no, Maxim, taki piękny zawodnik, a ja nawet nie wiem za co on dostał informa. On jest po prostu niesamowity. Jak widzicie, tutaj naprawdę nieźle mu poupgrade'owali statystyki, więc chyba coś będzie grane tym Maximem, będzie, będzie. Na napadzie rezerwowym właściwie, bo jeszcze jest w barwach Chicago Fire i zamiast wracać do Legii postanowił, że pójdzie sobie do Węgier, wróci. Nemanja Nikolić. Nie wiem jak on ma sześćdziesiąt dwa tempa w karierce u nas, ale tu ma sześćdziesiąt osiem bardzo dobrze. I oczywiście nie mogłem zapomnieć o Vadisie. Najlepszym prawdopodobnie piłkarzu w ostatnich latach, jeżeli chodzi o Ekstraklasę. No po prostu co ten koleś wyrabiał? Ja to pamiętam. Jak ja oglądałem tą Ligę Mistrzów, Legia Real trzy do trzy. To było po prostu piękne, ja po prostu musiałem go ściągnąć chociaż na tą ławkę. No w sumie jeżeli chodzi o podstawowy skład, to powiem wam, że tu rewelacji nie ma. Na bramce jest František Plach, który właściwie no No, dobrze broni w sumie tyle. Na prawej obronie jest kopia Stolarskiego, tylko że poznańska, Robert Gumny. W środku tam mamy Remiego z Rzeźniczakiem po, po siedemdziesiąt tempa, podobne sobie statystyki. Dałem sobie spokojnie radę na tej obronie, bo Remi to potrafi grać na tej pozycji. Lewa obrona, no tutaj właściwie wyboru innego nie było raczej. Wołodymyr Kostewicz biegać umie, kondychę ma, ale za bardzo piłki nie przejmie. Ale no dobra, jedyny wybór, który mógł się trafić. W środku pola Cafu i Zwonimir Kożul. Taki typowy środkowy pomocnika, Cafu dobrze znacie, taki typowy rzeźnik, to się wszędzie wciśnie. Na skrzydłach, no zacznijmy sobie od lewego, bo to jest Kamil Jóźwiak, który przede wszystkim umie biegać i coś tam pokiwie. No i w sumie tyle na ten temat. A na prawym skrzydle Novikovas. Koleś jest wybitny. Jak na skalę ekstraklasy. Tak, sześć meczów, jedna bramka, jedna asysta. Ale co on kiwie, to jest jego. Jak on to robi, to jest po prostu piękne. W środku pola jeszcze mają i jeszcze lepsze wsparcie, czyli João Amaral. Dobrze, że on jest na tej ofensywnej pomocy, że ma te osiemdziesiąt osiem tempa, to przynajmniej będę w stanie coś zrobić w środku pola, a nie tylko wywalić lagę do przodu i niech Novikovas tam coś z łaski swojej strzeli. Igor Angulo. trzydzieści sześć chyba lat, a on w Górniku zawsze. Co sezon kilkanaście bramek. Koleś jest niesamowity, jak on trzyma tą formę. Chyba go postawię do podstawowego składu. Albo nie. Albo zrobimy to inaczej. Rzucam Patryka Klimale, bo w sumie ma dwa więcej tempa, a Angulo idzie na ławkę za Haraslina. No dobra. A co ja mogę powiedzieć? Lećmy sobie może w końcu do meczu. Za dużo tego przedstawiania składu. Tak. Wiem, wiem. Mam jedno zwycięstwo, jeden remis i sześć porażek. Jestem w dziewiątej dywizji. No, ja nie wiem, o co w tym chodzi, ale no, zagrajmy, no, może trafi się ktoś ciekawy, ale, ale bym sobie kogoś tutaj zniszczył, tam jakieś pięć do zera strzelił. Pewnie Maxim zaraz wejdzie z ławki i go zdeklasuje. Dobra, przejdźmy do meczu. Dobra, pokazujcie mi ten skład. Long... Nie, właśnie sobie... Dobra, nie ma Ter Stegena, wiecie? Nie ma Ter Stegena, czyli jesteśmy ustawieni. <laughs> Ale Martial z Rashfordem, to Pele, to Jong, Eriksen, Mendy, Lenglet, Hernandez. Nie ma nas. Grajmy. Okej, zobaczmy, czy on nie potrafi w ogóle podawać. Zagrał do Gumnego, kapitalnie. Aha, nie pytajcie o te stroje Crystal Palace, bo normalnie to ja jestem jakiś dziwny, że postawiłem te stroje jako e, stroje domowe, zamiast ustawić jakiegoś klubu z Ekstraklasy, a te z pod wyjazdowe. No ciekawe, nie powiem. I teraz Amaral, ależ tu pokiwał. I teraz Gumny, Novikovas ruszył. I jest przed Mendim, zróbmy to!
Novikovas. Tam mogła być bramka, jajaj, mógł tam jeszcze Angulo dołożyć tylko nogę i byłoby po sprawie. No nie, no i teraz Rashford mi tu idzie za akcją. No kasuj go ktoś, dobrze Kożul. No dobra, jesteśmy pozamiatani, bo tu idzie Rashford, ale jednak Rzeźniczak co pozamiatał go. Normalnie Liga Mistrzów Real Madryt to jest ta klasa. trzy trzy. czternaście minut tego meczu minęło i nadal jest zero do zera. No po prostu niesamowite. <laughs> Amaral co kasuje Rashforda. Ale nie, bo teraz on ma rzut wolny. No i świetnie zablokowany. Kto tam próbował z nożyczkami uderzyć? Już lagą do Novikovasa. Novikovas, tym razem musisz to zrobić, synu! Piękny dragbaczek. Patrzcie. Kamil Jóźwiak! Ale czemu na czerwono uderzył tak dobrze? Novikovas z Cafu. Cafu to jest faul! Dobra. Pół godziny gramy, nadal remisujemy. Może jakby się spiął, to by coś z tego było. Nie no, jakby to jeszcze weszło, to by był cud. De Jong, jesteśmy nigdzie! Co tu zrobił pięknego? František Plach, dziękuję pozamiatno. Ważne, że nie ma. Ale teraz go skiwał. Dobrze, dobrze, Amaral! Nie no, zaskoczył mnie tym uderzeniu chłopaczyna. Novikovas, nie ma spalonego, nie ma spalonego, on jeszcze tutaj kiwie, kiwaj się. I koniec pierwszej połowy. Dobra, zero zero. zero zero, ale nie powiem, żeby była jakaś tragedia. No ale oczywiście, gdyby Wołodymyr Kostewicz też podszedł, to by było zdecydowanie lepiej. Nie. Dobra, spokojnie, ten Rashford to nie umie strzelać nawet. Teraz patrzcie, Van Amersfoort. Van Amersfoort przepchał, ale gdybyś ty umiał biegać. I patrzcie, i Novikovas ma teraz sporo miejsca. I on to zrobi, on już po prostu musi. Jeszcze kiwnął, to przepchał Mendiego. Jóźwiak, synu! Dobra, Kożul, strata przeciwnika i teraz Kamil Jóźwiak. Kamil Jóźwiak! Jak jest! jeden do zera! Arwydas, nie no, muszę go, muszę się uspokoić. Spokojnie, sześćdziesiąta minuta, jest jeden do zera. Arwydas, co on zrobił? No zasłużona opaska kapitańska. Kapitalna akcja, nie powiem. No dobra. Jedyne co tu może się stać teraz, Aleksandru, Maxim, synu, szykuj się. Tylko nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. Lucas Moura na... Dobra. Teraz zagrał do jedynego słusznego zawodu. Nie no, spokojnie, Maxim dopiero daje forę, bo od razu dał się sfaulować. Spokojnie, spokojnie. Oj, Cafu, nie podoba mi się to, co ty teraz narobiłeś. Nie, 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 nie podoba mi się to.
Wow.
I co zrobił tu Kostewicz? Jeszcze faulowany. Czy tam, nie wiem.
Chyba był spalony, nie wiem, ale Kostewicz normalnie, niesamowita interwencja. To się ceni. Dobra, zagrywamy na czas, zagrywamy na czas! Nie ma, na, nie no, ale tak na serio to ja nie wiem, gdzie zagrać kompletnie, dlatego to zrobiłem. Dobra, bo ja nie wiem, gdzie zagrać. Pele, Pele, on wie, on wie i dlatego zagrał do Kamila Jóźwiaka na lewą stronę. Jóźwiak. Maxim co przyjął? Jest! Spalony. Jezu, już myślałem. Dostała przyspieszenia, właśnie gierka dostała przyspiesz... Co zrobił Kostewicz? Dobra, to jest faul, ale... Je... Ale on trafił w piłkę. Synu, decyduj się na lutę. Synu, decyduj się na lutę. Uff, obok bramki. Chyba Novikovas, ty już tam za... Jezus Maria, Maxim, to już po prostu musisz, synu. Zagrał do Wana bez... Nie, nie świetnie, bo oczywiście strata. Musiałem już ten ślizg zrobić, ale weszło. Maxim, Jóźwiak, Mach... Dostał piłkę, musisz. Jest dwa zero, dziękuję, pozamiatane. Kamil Jóźwiak, o po prostu no wiedziałem, że dzisiaj sobie strzeli. Synu, rób tą cieszynkę, pięknie. Gra tym składem jest niesamowita. Przegrasz, to przegrasz. Trudno, no masz zespół z Ekstraklasy. Ale jak wygrasz, to jest niesamowita satysfakcja. Takie rzeczy się po prostu zdarzają. W ostatniej akcji to bramka Kamila Jóźwiaka. No nie za ładnie w te bramki się wpadał, ale <laughs> zwycięstwo to zwycięstwo. Jak widzicie, chyba miał już przyszykowanego Walkera, Sissoko, Dybale. A tu takie. No wygrywamy dwa zero. Pozamiatane. Ja dziękuję za oglądanie. Co mogę powiedzieć? Podaj wynik. Taki skład ograć dwa zero. No wiem, że może przeciwnik zbyt dużego skilla to nie ma, ale wynik to wynik. Dziękuję. Pamiętajcie o subskrypcji i lajku, a ja się z wami żegnam, no i cześć.